Tak, to dzisiaj mamy kolejny odcinek Super Szlamowy Atak! Dobra. Dzisiaj mam całkiem dużo pieniędzy, więc sobie kupię sobie postać. Albo to. Biegi. Dobra. Skoro mamy już postać Rokiego, właśnie to jeszcze mam Antona. Dzisiaj zagram... Dobra, nie, może dzisiaj zagram Roki, a potem Antona, a potem no... I się musieliśmy na kogoś kupić. Dobra, więc idziemy. Dobra, jesteśmy... Okej. Nie będę was zanudzał reklamami, sorki, ja to chciałam... Patrzcie. Oszczędzałem, żeby kupić właśnie ten, ten miliardowy ple... prezent. Matko, co ja gram? Prezent. Dobra. Więc jedziemy. Co ja za to dostanę? Co, co, co? Pączki? Nie mówcie, że pączki, matko. Kolejny prezent będzie za zero, czyli zero minut, a, a dwadzieścia pięć sekund. Jak chcecie, to możemy poczekać, więc tak, proszę dać mi trzysta łapek w górę, no i zasubskrybować mój kanał. O, właśnie to jest mój rekord. Wynik jedenaście, najlepszy, najlepszy, no właśnie. Dobra, za chwilę będzie za, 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 za dużo, za, za mniej sekund, no, no, no już możemy otworzyć prezent. No i też dajcie mi dzwoneczek, no i zasubskrybujcie mój kanał, patrzcie. Oto nasz prezent. Co nam się trafi? Mamy, dobra, mamy kolejne pieniądze. Więc stać nas, więc kupię, więc, więc dziś gramy jeszcze Antonem. No, to, to, to ten chlebek. Dobra, zdobywamy całkowicie. Bum, bum, bum. Może uda mi się ulepszyć mój rekord. Czy dostałem może... Uwaga, trzeba nam jeszcze odpowiedni moment. Ha, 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 ha.
To musiało zaboleć.
Nie będę was zanudzał tymi reklamami, matko. Mamy kolejny pre mamy kolejny prezent, ludzie. Ale, ale mi się, ale mi się trafiło, matko, teraz mam tylko dwadzieścia. Co nam się trafi? Co nam? Co nam? Dobra, mamy. Może jakiś skin. Tarcza. Ym...
Przeczytałem, co to, co to cud robi. Ta cała tarcza. Wzmocnienia. Dobra, zaraz. Mo, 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 możesz, możesz przyjąć, przyjąć jedną od d, a, t, k, o, w, dodatkowy cios. A. O, właśnie też to ja dostałem. Silny cios. Ro, roz, rozbij kryształowego. Rozbij kryształowe pierwsze S K O przeszkody po jednym, po jednym uderzeniu. A. Sza, szlaki. A, wiem. To są takie szlaczki małe, no jeszcze. Dobra, nadal gramy Antonem. O, mamy bańkę! Ej, ale... Ej, ale super! No matko! Na, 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 a w niektórym odcinku to tak, to dostałem taką pieśń, gdzie mogłem ja szybko rozwalić. Czyli też ci ten silny cios. No właśnie. Matko, tak szybko, łatwo poszło. Jestem chyba jakiś super, super gamerem. <laughs> Dobra, dosyć, dobra, mniej gadania, więcej działania. Szybko, szybko, o ja. O. Dobra. Nie wierzę, że ja gram chlebkiem. Totalnie, no ale... Dobra.
O, to musiało zaboleć.
No nie, no i też wbijcie mi komentarze. To jest ten prezent film, nie, nie będę was straszył. Sorki, że tak wziąłem po prostu. Y, y, powiem wam, co najbardziej chciałabym dostać. O, zapomniałem. No i też dostałam Tobiasa. No, jak chcecie, to możecie mi teraz film zagrać. Ale, ale powiem wam, co najbardziej chciał. Właśnie te, właśnie te skiny. Tak jak w Brawl Stars. No właśnie, chciałabym, ale nie mogę, nie mogę, dlatego chcę tak mieć taki duży rekord, żeby zrobić właśnie to.
Gotowi? Start!
No. No i tak właśnie koronawirus panuje. Więc chciałam, więc chciałam nagrać ten film, dlatego, bo miałam wolne. Więc... No w sumie... O! Teraz mamy pudła, niszczymy wszystkie. I, i dostajemy hajsu, hajsu, hajsiku. Matko, gdzie ja idę? Niech... Dobra, pozwolę, żeby meteoryt mnie trafił. Zaraz, idę tu. A, i tak to się... O ja! Moje pudełko. No nie. Ta. Gdzie ja idę? Mm. Na litość bos... Na litość boską!
Dobra, się osiemdziesiąt sześć tych pieniędzy na to. Matko.
Gotowi? Start!
Dobra. Jak chcecie, to za chwilę będę kończył. No bo trochę, mam trochę dużo nagrywania, tylko no nie aż tak bardzo, więc już. Dobra, ja już kończę, więc pa!